Hello, hello, hello. Can you hear me? Are you ready? Do you feel good? Welcome to Grande Cambio Training. So let's start. Wyobraź sobie, że masz zbudować krzesło z klocków Lego. No i co robisz? Idziesz do sklepu, kupujesz zestaw, tam masz uszykowane, wyselekcjonowane klocuszki, masz instrukcję, krok po kroku, co zrobić, budujesz i masz krzesło. That's fun, yes? Ale gdybyś jednak pomyślał, przecież ja mam tyle klocków w domu, usiądę, wiem, jak wygląda krzesło, zaraz zbuduję krzesło. I to jest właśnie świetna metafora filozofii Grande Cambio. To znaczy, jeśli chcesz coś powiedzieć, czy za każdym razem musisz iść do sklepu po zestaw? Czytaj, za każdym razem musisz zajrzeć do słownika, żeby sprawdzić, jak się to mówi? Czy może jednak z tych klocków, które masz w domu, czyli z tych słów, które masz już w głowie, already in your mind, może z tych słów będziesz w stanie to wyprodukować. Welcome to Grande Cambio Training. Z tej strony Bruno Bricardi. This is Bruno Bricardi speaking. And here we have beautiful autumn afternoon. No i porozmawiajmy sobie, jak to właśnie można sobie zacząć radzić kreatywniej, prościej, szybciej, bardziej alternatywnie, efektywnie po angielsku. No na przykład chcesz porozmawiać o ubraniach, o modzie. No i co? Już widzisz, że są jakieś słówka. Co tu się kojarzy? Co tu się kojarzy? Pierwsze skojarzenie. Budujemy sobie taką mapę, obraz. Wyobraź sobie ubrania i taka mapa myśli, co się z tym kojarzy wszędzie dookoła. I teraz tak, część się zapala na czerwono, a część na zielono. No na przykład, no t-shirt to t-shirt. Zielono, zielono. Z t-shirt co odchodzi, jaka odnoga? No może odchodzi koszula, a koszula to już taka koszula i niekoniecznie T, czyli samo shirt. Okej, patrzymy, jakie mamy skojarzenia. Co już wiemy w tym temacie. No mamy jakiś shirt, t-shirt, mamy jeans, mamy clothes, Moda, może wiemy, jak jest moda, fashion. Okej. Scenka, przychodzi kolega, koleżanka, chce się lepiej ubierać, co mu poradzisz? Okej. <sighs> Hello John John, welcome. Good morning. How is life? Huh? How is clothes? Clothes. I see. Clothes. Yes, very good, very important. So, you must have clothes, good clothes, the best clothes, quality clothes, quality material.
Good quality, good price, good clothes. You must have fashion. You must have fashion. You must have trendy clothes, fashion clothes. Znamy słówka trendy, znamy słówko fashion, trendy clothes. Albo może będziemy znać designer clothes. Top quality clothes. Designer, fashion designer clothes. Albo technika nazwa własna. Jakie znamy? Zara, Bershka, Reserved, Cropp, Louis Vuitton, whatever, whatever, some fashion designers. Możemy Levi's, Big Star, and so on and so forth. Możemy rzucić parę takimi nazwami. Okej. You must feel good, you must look good, you must look better, you must look the best. You must look smart, smart clothes. Or maybe everyday clothes, Monday clothes, Tuesday clothes. Casual, business casual. Coraz bardziej znane w Polsce powszechne słówko casual, casual. Luzacki casual, a skoro luzacki casual, to casual. Casual clothes, okej. Poradziliśmy mu i załatwiono. Teraz twoja koleżanka chce zostać krawcową. Okej, jak powiedzieć krawcowa, skoro znamy specialist, no to już wiemy, że sobie poradzimy i co zrobimy? No, czas na ciebie. No tak, właśnie. Mógłbyś powiedzieć, mogłabyś powiedzieć clothes specialist, clothes maker, clothes creator, clothes creator, fashion maker, fashion designer, fashion creator, clothes repair specialist, czy jakkolwiek. So you must have good course, good education, good experience. You must read books, you must meet other specialists, you must go to the festival, clothing festival. You must learn a lot, have skills, have a plan, have a budget, have a business plan. You must have the room, the house, the study, the center, the clothing clinic, however you want to call it, jakkolwiek to nazwiesz, you must have a partner, business partner, clients, dostawców. Delivery. A jak nie wiesz, jak powiedzieć delivery, to people who help me, who cooperate, who give me material, top quality material. A jak chcesz umieć trochę bardziej zaawansowany, to możesz powiedzieć fabric, fabric jako materiał dla krawca. No to jak powiedzieć, to już powiedzieliśmy krawiec w taki easy English sposób, a teraz jak jest krawiec tradycyjny, klasyczny sposób? Tailor, tailor. Poznajemy słówko tailor i możemy wiedzieć, że jest tailor made, szyty na miarę. Biznesowe rozwiązania szyte na miarę, tailor made solutions. Tailor. Very good. No to i czego używa tailor? Jakich narzędzi? No igła i nitka to To is a small special thing for tailor, very small metal piece to make clothes with another very long, long, long material you have in your jeans, in your clothes. Albo najlepiej pokazać to jeszcze fizycznie, materialnie. Oczywiście jest to needle and thread, można się uczyć, nie trzeba. No jednak rzadkie, trudne słówko needle and thread. No jeszcze needle jako tako. Ale jakie narzędzia? Ma przede wszystkim maszynę do szycia, czyli special thing, special machine, special machine for clothes, to make clothes, albo krócej clothing, tailor machine, clothing machine. No i jak chcesz się nauczyć, że jest sewing machine, no to się naucz, że jest sewing machine, albo to zostaw. Wystarczy ci, że umiesz sobie poradzić z sytuacją ogólnie. No i pięknie, no i bardzo dobrze. No i tak żeśmy rozwiązali parę schematów, parę tematów i no i proszę, no i dało się, dało się. Czyli z tych klocków, które masz w domu, już możesz tyle ułożyć, tak wiele ułożyć. Możesz sobie krzesło, ławkę, sofę, kołyskę ułożyć z tych klocków, które masz w domu. I to właśnie była próbka treningów filozofii Grande Cambio. Take care, all the best. Remember, you are a star, you are the champion, you are the English Ninja Maker, the English Communication Creator. Take care, good luck. Z tej strony Bruno Bricardi. It was Bruno Bricardi speaking.